Z czym kojarzą Wam się święta wielkanocne?
Z Panem Jezusem.
Z czymś jeszcze?
Z zbieraniem jajek y, czekoladowych.
Mhm.
Mi się kojarzą z rodziną.
Jajeczkiem.
Mhm. A co ono symbolizuje?
Nowy początek.
Z malowaniem pisanek.
Z wspólnym śniadaniem wielkanocnym z rodzinką.
A znasz jakieś fajne sposoby na malowanie jajek?
Nie.
A czy znacie jakieś zwyczaje związane ze świętami wielkanocnymi?
Że się y, farbuje się jajka i, na, i się idzie z tym y, święcić i na kolejny dzień się je je.
A znasz tak, jak się chodzi i psika wodą?
Tak. Ja czasami robię to z Krystianem.
Zuzia? Dobra, uwaga.
Proszę pani, jest tak ksiądz robi.
A wy lubicie ten zwyczaj?
Tak.
Czy wy lubicie święta wielkanocne?
Tak. Tak.
A dlaczego?
Głównie,
yy, no, w sumie <laughs> przez jedzenie.
Że trzeba ładnie ubierać.
Mhm.
Są fajne.
Co jest fajnego w tych świętach?
Spędza się czas z rodziną.
No Norbert, czemu lubisz te święta?
Bo trzeba się nauczyć yy,
dobrych manier.
Mhm. A co na stole wi- takim wielkanocnym się znajduje?
Yy, żurek,
Biały barszczek,
czerwony barszczek,
chleb.
Mhm.
Kiełbasa, sól,
chrzan,
Sałatka jarzynowa, Żurek.
no.
Mm, a jajka, mazu, och, pycha.
Masło.
Mm. A jak takie święta zaczynają się? Czym? Takim wyjątkowym posiłkiem.
Wafelkiem takim.
Ja nie wiem.
Śniadanie wielkanocne.
A co się wtedy na tym śniadaniu je takiego wyjątkowego?
Kanapki.
Coś jeszcze? A takie skorupce z takim żółtym śro...
Jajko.
Mhm. A te jajka dlaczego, myślicie, że dlaczego pojawiły się na stole wielkanocnym?
Można nałożyć na kanapkę i zjeść.
No bo na pewno to jest wygodne, tak? Mhm. A...
I dobre.
I dobre.
I dużo witamin.
Mhm. A to jajko to?
To?
To co to? Czemu jajko pojawia się na stole wielkanocnym?
To jest... Yy, Właśnie, znak Jezusa.
Znak Jezusa.
Symbol. Hmm?
Tak, symbol no, Jezusa.
To y, znak jest życia.
Znak życia. Mhm. Taki nowy początek, tak? Symbol życia. A czy wy wiecie, dlaczego obchodzimy święta wielkanocne?
Przez to, że Jezus umarł na krzyżu. Krzyżu.
I, z, i wstał z martwych.